Po co nam te kartki?
Podoba wam się ta skarbonka?
A, już wiem! Zacznę od serduszek. A reszta sama jakoś wyjdzie.
Nick coś rysuje. Chyba też powinnam. Zaczynamy. Wow! Sproszkowana kreda.
Na bank wygram tę rundę. Jeszcze kilka kresek.
Użyję swoich palców. To będą oczy. Widzicie? Świnka. Jeszcze tułów. Prawie kończę. Fajnie mu to wyszło. Pokolorowane wygląda lepiej. Okej, muszę dodać ogonek. I już.
Skończyłem. Tak się wygrywa.
Ja swojego nie podniosę. Pokaż no. Całkiem nieźle. Ile tu kurzu? A, psik!
Uważaj, Melanie!
Sorka.
Stój! Ja chcę zacząć. O, raj dla artysty. Ale się podekscytowałem. Już czuję tę inspirację. Wiesz już, co mam na myśli? Nie. To patrz uważnie. Zacznę od białej kredy na białej kartce. Nic nie widać, co? Nie rozumiem. Może to mi pomoże. Wow, duża ta kreda. Ale wciąż nic nie widzę. Ciekawe, co ja mam. Ach, zaraz. To mi nie będzie potrzebne. Żegnajcie. Niech stanie się kolor. Co ma być, to się pojawi. Już prawie kończę. Aha! Hej! Huh? I jak? Nazwałem go Kolory. Interesujące. Serio. Chcesz zobaczyć mój? Teraz już wszystko widać. Ale miał dobry pomysł. Jak ty to zrobiłeś? To prostsze niż myślisz. Narysuj obrazek białą kredą na białej kartce. Weź pierwszy kolor i posmaruj nim gąbkę.
I tak dalej. Kiedy skończysz, przeciągnij pędzlem po kartce. Widzisz, jak powstaje obrazek? I gotowe. Proste i genialne.
To co, kręcimy dalej? O, mamy schodki, widzicie? To będzie ciekawe. Wezmę to. Kate, nie mogę używać linijki? Nie ma sprawy. <laughs> Trudno, narysuję coś, co przypomina schody. Ciekawe, co ona rysuje. To jakiś żart? Narysuję coś znacznie lepszego. Tutaj ważne jest odpowiednie wykorzystanie kątów i kilka dobrze narysowanych linii. Odkładamy markery. I co? Oj. Wiedziałam. A moje? Na pewno skończyłaś? Faktycznie, muszę jeszcze złożyć. Stawiamy i tak po prostu mamy trójwymiar. Tak! Wow! Zobaczmy, jak się sprawdzą. He? Hej, wiatr go spycha. Chyba bolało. Sprawdźmy teraz twój rysunek. Hej, wspina się! Świetnie, Ewa. No dobrze. Kręcimy. No to do dzieła. Rysujemy dłonie? Ciekawe. Mam pomysł. Patrz na to. Eee! Co się stało? Trochę mnie naelektryzowało. To cień mojej dłoni? Wpadłam na genialny pomysł.
No, znacznie lepiej. Stała się światłość, drodzy państwo.
Zaczynamy.
Odrysujcie swoją dłoń. Następnie przeróbcie na kaczusie. Teraz kolorujemy na biało, ale zostawiamy skrzydła. Teraz można. Pamiętajcie też o łapkach.
Jak mam to narysować?
He, głupio wygląda. Coś innego. To też za trudne. O, to będzie dobre. Oj, to przez przypadek. Spróbujmy tego.
Obrysujcie swoją dłoń. A potem przeróbcie na pieska. Już nie wygląda jak dłoń, prawda? Patrzcie na ten jęzor. I brązowe futerko. Czas minął.
Spójrz na te arcydzieła.
To były dłonie? Niesamowite! Ta kaczuszka jest przepiękna. Mistrzowska robota. Doskonale! Jak wybrać zwycięzcę? Oba rysunki są piękne. Dwoje sędziów dla dwóch zwyciężczyń.
Czyli obie wygrałyśmy?
Miau. Fajny koteł. Zejdźcie na ziemię. Mamy narysować kota? No dobra. Jak tu zacząć? Czekam. Wąsy? Potrzebuję inspiracji. Naprawdę odpłynęła? No to bierzemy się do pracy. Pomachaj pańci, papa. Idziesz ze mną. Hej, Eli. Skąd to wziąłeś? To nie fair. Też chcę takiego. Nie ty jeden sprytny. A, grzeczny koteł. Ja wolę żywe futro. O, mua. Jak zawsze genialny. Taki dobry z ciebie koteł. I zaraz cię narysuję. Jesteś większy niż myślałam. Jakby cię odrysować? Może jak cię przekręcę? To na nic. O, szczęśliwy wypadek. Napiszcie angielskiego kota. Potrzymaj go na chwilę. Skąd się tu wziął? Nieważne. Jedziemy! Znacznie lepiej. Zmieńmy to słowo w coś, co będzie wyglądać jak kot. Mój będzie brązowy.
Jeszcze uszka. I kilka pasków z prążkami. Normalnie jak prawdziwy. Jak się podoba? Halo, pobudka! Co, co, co? A właśnie, koty. Świetnie, Eli. Za to twój wygląda znajomo. Teraz wiem dlaczego. Sorki. Chyba ja wygrałam tę rundę.